Siema. Siema, z tej strony Adrian i Granny. I powstała druga część Granny Chapter 2. Druga część Granny. I tutaj widzę, że już chyba będzie drugi pan, który będzie, znaczy drugi demon, który będzie nas gonił. Czyli chyba dziadek. Dobra, play. Bot. Nie wiem, bot będzie. Uff, to się nic nie zmieniło. Quality to medium muszę mieć. Quiet Granny, Grandpa doesn't. Nie wiem, o co chodzi. Dobrze, sterowanie się pewnie nic nie zmieni, ale ta muzyka mnie wnerwia. O, dobra, tak będzie lepiej. Day one. Co to kur... Gdzie ja jestem? Co to jest? To jest mój pokój, tak? Super. Nawet szafy nie ma. What the fuck? Co to jest? Dobra. Nie wiem, gdzie pójść. Dobra, musimy rozmyślić plan. Słuchajcie, gadamy. Idziemy. Wychodzimy, co nie? A i piszcie jeszcze w komentarzu, co nagrać i w ogóle tak dziękuję za 40 subskrypcji. Ale ja się boję wyjść. W ogóle pierwszy raz gram Chapter 2. No oczywiście nie pierwszy raz w Granny. Ale bym sobie to obczaił na practice, co? Żebyśmy sobie to na practice obczaili, żeby po prostu... Żebyśmy to obczaili po prostu, bo ja się nie wiem, gdzie co jest jeszcze. No i po prostu ja się nie wiem, gdzie pójść, więc sobie najpierw to obczaimy. A w drugim odcinku, jak się pojawi, to już normalnie zagramy, normalnie będziemy, wiecie, zbierali te pierdoły, żeby, wiecie, uciec z tego chorego domu. Dobrze, budzimy się. Dobra, no i teraz musimy to obczaić. Co to kurwa jest? Co to jest?
Tu coś jest? Nie. Tu coś jest. Co to jest? Coś potrzebuję, dobra. Tu od razu mamy wyjście. O ja pierdolę. To są te drzwi. I to są cholera jasna te drzwi, tak? No i pogrzało to co? To się można pewnie schować. To jest jakiś zlew. To jest klop. To się da otworzyć? Da. U. To się da wziąć? Jak ja się przestraszyłem. Cholera jasna. Jak ja się przestraszyłem. Byście wiedzieli, jak ja się zesrałem teraz. Dobra, co tu jest takiego niby? To jest pewnie szafa. Tutaj jest, co to jest? Nie, to jest safe? Co? Flady, coś zleciało. To jest najgorsze, co jest pytanie. Gdzie się będzie respiła Granny? Tego to ja nie wiem. Tu na górę jeszcze jest wejście. Stun gen jakiś. Nie mogę to... A to jest stun, czyli że mogę zatrzymać. To jest ta waza. A jak to działa? O. Dobra. Tu jest kuchnia. No to ze standardowe szafeczki. Też czuję, że po prostu jedno z tych będzie na tym piętrze, drugie będzie na niższym, nie? Już tak czuję, że to tak będzie. I co my tu mamy? Poza tym. Znowu jakieś dziwne coś. Tu są drzwi? Tak. No tutaj to nic nie ma. A, potrzebuję crowbara. I tu jest pewnie jakaś sypialnia. I jakiś handel, o to jest to, ale nie będziemy nic tu robić. Tylko chcę po prostu zwiedzić to. Tu jest krzesło, mogę wziąć krzesło? Nie, a to się da Da.
Dalej mam to przed oczami, to jak kuźwa ta półka się otworzyła. Ja pierdolę. Żebyście wy wiedzieli, może dla was to nie wyglądało strasznie, ale dla mnie to ja się tak zesrałem. Dobra. Kurwa. Security key. A tu jeszcze jest jakaś ochrona? Tu. A tu jest lodówka? Lodówki nie mają nawet. Dobra. Jeszcze wszystko zwiedziłem. Uuu. A jedno sobie można otworzyć. Dobra, co? Jedno na ten to sobie można otworzyć i sprawdzić, co tam jest na przykład. Aha. Sorry, przepraszam. A co to kurde jest? Bo że ja to kliknę, to wszystko rozpierdolę i tyle będzie z tego. I to nic się nie stało, dobra. Tam pewnie się da jeszcze wejść. Ale ja nie lewituję, więc nie wejdę. Poczekajcie, zaraz przyjdę. Cięcie. Dobra, już jestem. Już jestem. Co to miga? A nie, pan się ogarnij. Dobra, już połowę ogarnęliśmy. Tylko jednego właśnie nie. Gdzie będzie się respić? To jest bardzo ważne. To jest jakiś monster jeszcze. Gdzie mi powiedzcie? Tu to jest to. Dobra, to już chyba nic nie ma. To, że można było zwiedzić. Nie, właśnie dobra, są brzydki jest. Ja pierdzielę. A coś jeszcze jest? Padlock key. I to pewnie. No jestem z powrotem, bo przez przypadek <laughs> włączyłem nagrywarkę. No i muszę to teraz dokleić. No i tutaj jest nasze zejście na dół, tak? Tutaj gdzie się respimy. Ale tu nic nie ma. Sobie jeszcze obejrzeć u cholera. Jednak coś jeszcze jest.
Jaki klucz? No nie, ja go wywaliłem tam. Zaraz iść po niego. Ale gdzieś tu leży, o tu leży. Ale bardzo fajny ten jest chapter 2 właśnie. Bo jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo się zmieniło, to musicie przyznać. Bardzo, ale to bardzo dużo się zmieniło. W ogóle cały dom, cała struktura tego, są jakieś ścieki do diabła. Ale co tu jest? A i mogę teraz uciec, co? Co jak spadnę? <laughs> Co to było? Czyli wiemy, że lepiej nie wchodzić do tej zielonej wody. Dobrze. To by było na tyle, może co? Bo już mi się już dużo. Jeśli to było na tyle, trzymajcie się. I co? Elo.